Cześć, 5 w dziennie w 60 sekund. Powtarzajcie proszę. Dawać, hejwen, Znaleźć, finden, finden. Stracić, verlizen, verlizen. Myśleć, denken, denken. Nie denken, tylko ng. ng Denken, ng Den Denken, Den denken. Den Wierzyć, geloven, geloven. Dawać, geven. Znaleźć, finden. Stracić, verliezen. Myśleć, denken. Wierzyć, geloven. Geven, finden, verliezen, denken, geloven. Geven, finden, verliezen, denken, geloven. Geven, finden, verliezen, denken, geloven. Pozdrawiam.